Witam kochani, zostało nam wczoraj rybki, zostało nam ryżu, węgorz jeden, mąż miał robić sushi sobie, ale jednak nie zrobił, także dzisiaj sobie znowu robimy te babeczki ryżowo-rybne.
Bo były bardzo pyszne.
Smaczne był, tu jest węgorz, już przyprawiony, a te zrobię z tą naszą rybką, co nam została w tej marynacie sushi. Ryż nałożyłam, teraz ugniatam go grzybkiem i zaraz pokroję rybkę, już nie doprawiam, bo ona jest przyprawiona. I tylko na górę i do pieca i będziemy mieli pyszny lunch. Tak, kroję na pół i w takie kawałeczki. Piec nagrzewamy na dwieście stopni i pieczemy dwadzieścia minut. Rybka pokrojona i teraz kładę ją na ryż. Na razie tak, no chcę już zrobić sześć.
Na razie luźno, żeby się tylko zmieściło.
Na razie luźno, a jak zostanie, to podokładam.
Tak nam to wczoraj smakowało, że musieliśmy jeszcze raz zrobić.
No akurat wszystko nam zostało. O, dużo tej rybki jest.
Mmm, ta rybka jest najlepsza na świecie.
Super.
Przepyszna.
I do pieca na dwadzieścia minut, na dwieście stopni. Kochani, minęło osiemnaście minut, sprawdziłam, mi wygląda, że to jest już gotowe. Rybka przecież była smażona. Także potrawa gotowa. Zostawiamy do przestygnięcia.
Rybka smażona, a węgorz z gryla.
Grillowany, tak? A do tego ogóreczek świeży i rzodkiewka. No i nasze niby sushi przestygło. Posypujemy teraz sezamem. Można posypać wcześniej i żeby się piekło razem, ale tak też dobrze.
Przepyszne jedzonko.
I sosem. I do tego jeszcze sos, majonez i sriracha.
Coś pysznego.
I za chwilkę będziemy próbować.
Mm. Coś pięknego i coś pysznego.
Pachnie.
Próbujcie, kochani, bo to jest naprawdę przepyszne.
Można dowolną rybkę dać
No nie każda ryba się nadaje. Ja bym powiedział, że nie każda.
do tego, ale można krewetki.
O, krewetki, owoce morza jak najbardziej.
Robiliśmy z krewetkami, też dobre, tak. Także
A do tego mamy, kochani, jeszcze, popatrzcie, rzodkieweczka, ogóreczek.
ja próbuję.
Ty próbuj, kochanie, zawsze pierwsza.
Ja próbuję rybkę, bo, bo węgorza już jadłam. Teraz muszę rybkę.
Próbuj, a ja zaraz po kolei.
Mmm, pycha. Coś pysznego.
Smaczne.
Mmm, pyszne, pyszne, kochani. Smacznego.
Mm.
Coś pysznego.
Zabieram się do jedzenia. Wam, kochani, dziękujemy za oglądanie.
Pycha.
Trzymajcie się.
Tego ogóreczek. Mm.
Do następnego.
Na razie.